Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kochani, dziś zapraszamy do wysłuchania orędzia Matki Bożej, przekazanego do mistyczki Marii. Serdecznie zapraszamy do wysłuchania całości przekazu. Drogie dzieci, jestem z wami, jestem w was, ja, Matka. Bo tam, gdzie jest mój syn, jestem i ja. O moje umiłowane dzieci, kocham was. Raduję się w waszym sercu, raduję się razem z moim synem. Dzieci moje, dziękuję wam, że stałyście się małymi dziećmi, że mogę was wziąć, ja matka, jak dziecko za jedną rękę, a mój syn za drugą. Dzieci moje, pamiętajcie o tym, wyciągajcie swoje ręce tylko do nas, nie podawajcie nikomu rąk, nie podawajcie rąk światu. Jesteście moimi umiłowanymi dziećmi, dziećmi mojego syna, on jest waszym ojcem, on jest waszą miłością miłosierną. On was zna, tak jak i ja, znam każdego po imieniu, znam wasze troski, znam każdy głos i pragnę przytulać każdego z was, jak i ja, tak i mój syn. O ukochane dzieci nasze, jak radujemy się w waszych sercach. A i są serca, które mówią, że nie wytrwają w tym. Zawierzcie, zaufajcie, zaufajcie mi i mojemu synowi, że to my jesteśmy drogą, którą chcemy was prowadzić. Ja, matka, zatroszczę się o każdego z was, o wasze rodziny, o waszych dzieci, wnuków, o wasze prace, tylko zaufajcie mi. Kocham was matczyną miłością, wielką miłością. Pamiętajcie i wy o miłości do mnie i do mojego syna. Dziś Bóg udziela wam, drogie dzieci, szczególnych łask, szczególnych darów. Bóg jest miłością, a wy Jego dziećmi, które tak bardzo ukochał i umiłował. Drogie dzieci, Bóg rozlewa na wszystkich was swoją miłość. Gdybyście wiedziały, jaką miłością obdarzył was Bóg, serca wasze nie splamiłyby się żadnym, nawet najmniejszym grzechem. Jestem królową nieba, królową każdego ziemskiego serca, waszą niebieską mamą. Drogie dzieci, proszę was, tak bardzo was proszę, nie pozwólcie, aby ogarnęło was zniechęcenie i lenistwo. Proszę was, zaufajcie Bogu, zaufajcie mojemu synowi, żyjcie w pokoju i miłości. Drogie dzieci, nawracajcie się i żyjcie w czystości, żyjcie łaskami, które jak deszcz w dniu dzisiejszym spadły na dusze wasze.
Córeczko moja, moje serce jest smutne, bardzo smutne. Serca ludzkie są zamknięte. Tak bardzo zamknięte na mojego syna. Odwracają się od niego, są zimne, zdominowało je zło, dlatego płaczę. Ból przeszywa mnie, ja matka cierpię, bo moje dzieci odrzucają to, co jest najważniejsze dla ich życia. Wybierają śmierć. Są dusze i serca mi oddane, ale mój syn chce wszystkich serc. Każde serce jest mu drogie. Każde dziecko jego, które idzie na zatracenie, oblewa łzami i okupuje straszliwym bólem. Oddaj swoje serce do końca mojemu synowi. Niech serce twoje już nie należy do ciebie. Niech naprawdę będzie własnością mojego syna. Powierzaj się mu nieustannie. Szatan chce zniszczyć to dzieło, będzie stale próbował. Dlatego trzeba zatopić się w miłości, zapomnieć o sobie, odrzucić wszystkie wątpliwości, umrzeć dla swoich pragnień, marzeń, ambicji, planów. To wszystko odsunąć, a stać nieustająco na kolanach w miłości mojego syna. Zatopić w nim każdą sekundę, i tak sekunda po sekundzie kochać i przyjmować miłość. Drogie dzieci, wołajcie, Jezu, Maryjo, kocham was, ratujcie duszę. W zjednoczeniu serc wołajcie, Jezu, Maryjo, kocham was, ratujcie duszę. To wołanie otwiera serca wasze, i stają się one kanałami miłości, jaka przez wasze serca płynie do tych, którzy nie znają miłości. To szczególny czas, jeszcze raz wam powtarzam, drogie dzieci, to jest szczególny czas. Przyobleczcie serca wasze w szaty miłości, pokory, wierności. W centrum waszego życia postawcie mojego syna. Jemu bądźcie posłuszni i oddani. Drogie dzieci, mój syn was nie zawiedzie. Każde serce, które do niego należy, otacza szczególną opieką, szczególną troską. Ja, wasza mama, mama pocieszenia, królowa tego narodu, wybrałam was, aby przez was, przez wasze serca ludzkość poznała miłość miłosierną, jaką mój syn pragnie rozlać na świat cały. Nie lękajcie się, osłaniam was swoim matczynym płaszczem, otaczam matczyną opieką, abyście byli silni łaskami, których Jezus wam udziela. Nie wchodźcie w spory. Radujcie się, bo wielkie rzeczy czyni dla was mój syn.
Rozkochane w moim Synu wołajcie, Jezu, Maryjo, kocham was, ratujcie duszę. W miłości, moje dzieci, w miłości i czystości serc wołajcie, Jezu, Maryjo, kocham was, ratujcie duszę. Dziękuję wam, że wraz ze mną uwielbiacie mojego boskiego Syna, który was błogosławi i was strzeże. Kocham was, drogie dzieci. Dzieci moje, czas jest krótki. Wy inaczej go mierzycie, niż odliczany jest w niebie. Zatem dobrze go wykorzystajcie. Pragnę dzisiaj razem z wami modlić się o otwartość waszych serc. Pragnę modlić się o ufność i wiarę dla was. Pragnę modlić się o liczne dary, które przygotował dla was mój Syn. Dzieci moje, aby przyjąć dary nieba, potrzeba serca czystego, otwartego, ufnego i pokornego. Zostawcie za sobą samych siebie, swoje słabości, swoje sprawy, problemy i troski. Jesteście teraz u mnie, u swojej mamy. Pozwólcie, że ja zajmę się waszymi sprawami, a wy przygotujcie serca wasze. Niech będą gotowe, niech będą ufne, niech z dziecięcą prostotą przyjmują wszystko, czego będzie dokonywał mój Syn poprzez swojego ducha. Dzieci moje. Mój Syn przygotował dla was piękny czas. Wystarczy, że otworzycie serca wasze, a doświadczycie nieba. Pragnę gościć wraz z Synem, Duchem i Ojcem w waszych duszach. Przynosimy ze sobą miłość, która wypełni was po brzegi i rozleje się na waszych bliskich. Wy przyjmijcie z wdzięcznością ten wielki dar, wielbijcie Trójcę Świętą i wysławiajcie Boga za Jego dobroć i hojność. Niech Duch Święty napełni wasze serca i dusze, niech wam błogosławi, prowadzi i stanie się światłem na tej drodze życia, którą będziecie kroczyć. Jezu mój, Synu mój, spójrz na swoje dziecko. Jest tak słabe. To dziecko tak bardzo potrzebuje Ciebie. To dziecko jeszcze nie dowierza, ale nie patrz na to, synu mój. Ono pragnie Ciebie, pragnie Twojego pocieszenia. Pragnie Twojej miłości. Pragnie wyzwolenia z tego, co je tak bardzo dręczy. Synu mój, przyjmij to dziecko, przyjmij to serce. Spójrz, spójrz na to biedne serce.
Proszę cię, synu, to serce, proszę cię, abyś umieścił w swoim sercu. Zalej swoją miłością, zalej swoją krwią, ona przyniesie ulgę, pokój, ona ukoi wszystko. Synu mój, obdarz miłością, pokojem, radością to serce, to dziecko. Niech już więcej się nie niepokoi. Dzieci, błogosławię was swym matczynym błogosławieństwem.